Witam, ja jestem Young Wiśniewski. Na starcie dodam dzięki za nominację Sick Ranchez i Solar, a to jest moja gorąca szesnastka. Jebać frajerów, zsijcie mi pałę.
Możesz w sumie mówić, bo to potem wyciszę, ale śmieszne było, jakby ktoś to widział w ogóle.
Dzięki, lecimy, kurwa. Nie obchodzi mnie tu twoje zdanie, wiesz, że jestem chętny zawsze na jebanie? <laughs>
<laughs> Pomyśl sobie, że ktoś to widział. Kontynuuj, jesteśmy na żywo.
Dobra, kurwa, jedziemy na żywo, pierdolę to. O, czekaj, co miałem <laughs> robić? Wiesz, że mam bardzo grubą banię. Z tego kawałka wpadnie cała bańka, rozjebana będzie wtedy twoja rap gra. Siedzę se w jacuzzi z gołym chujem, a twój stary ciągle się tu do mnie pruje.
Oddal się trochę.
Nie wiem czemu, może dlatego, że go nie lubię? Tak szczerze to mam wyjebane w niego i w twą kurwę. <laughs> Na żywo, kurwa, jest. Flex to jest właśnie moje drugie. No je...
Oddal się, żeby było widać całe.
Czekaj, bo... Kurwa, debile jebane. Mam 1000 wyświetleń.
A podejdź tu do tego.
Flex to jest właśnie moje drugie imię. No jestem raperem i w podziemiach nie zginę. Daj mi tylko jedną chwilę, żebym nawijał tak zajebiście jak Quebo na fila.
Jeszcze 21 sekund.
Jestem zajebisty, wiem, to jest właśnie mój dzień. Kurwo, widzę twój cień. Kurwo, widzę twój cień. Dziękuję wszystkim, a ja nominuję Sick Rancheza. I pamiętajcie, wpłacajcie, kurwa, te pieniądze, bo trzeba, kurwa, wygrać z tym wirusem zajebanym, pierdolonym w dupę jebanym. Dobra, siema, kurwa, twoją starą rucham, pa.
Dobra, i te krzaki zasłoń teraz.
To jest na żywo, ej. To na żywo. Witam, ja jestem Young Wiśniewski.